Bardzo dobrze, było sprawne, było uczciwe i tak dalej. No i tutaj tam pan Deresz, pani Komorowska bodajże, jeszcze tam, prawda, nie wymienię. I autoryzował pewne sprawy również ksiądz, który, prawda, twierdził, że był obecny przy ekshumacjach, prawda, potwierdzał. Ja nawet dzisiaj chyba w telewizji, chyba tego księdza też widziałem. Chciałem się
Ksiądz Henryk Błaszczyk to jest taki opiekun ratowników.
Tak. Pan, panie Andrzeju, że tak powiem tego. A jeszcze no konkluzja. No, rząd i, że tak powiem, jest zgodny tutaj z Rosjanami, że wina jest po prostu tych, którzy wylecieli po prostu. Oni wylecieli i jest ich wina, no.
Tak to powiedział dosłownie pan Tusk bezpośrednio przed przybyciem tutaj. Słuchałem jego konferencji prasowej i powiedział dokładnie tak. Na pytanie, czy wskaże pan winnych, a on mówi tak, nie chcę dostarczać bólu niektórym, ale wszystko jest w raporcie. Więc powiedział tak, to przecież ci, co wylecieli, są winni, załoga. Czy mam ich dobijać? No w ten sposób powiedział, niestety. Natomiast ten ksiądz, Henryk Błaszczak, jest opiekunem ratowników. No i powiem tak, na spotkaniu z premierem i całą jego ekipą rządową, gdy byliśmy, siedział za stołem prezydialnym jako osoba, która identyfikuje się z tymi, którzy rządzą. Potrafił wprowadzać wielu w błąd. Opowiadał, że on wie, bo on ma nawet zdjęcia. Nikomu, proszę Państwa, nie pozwolono robić zdjęć w Moskwie. Jemu tak. Powiem jeszcze jeden taki przykład. Zespół najlepszych specjalistów do spraw identyfikacji w takich katastrofach zwłok pochodzi z Bydgoszczy. Oni na wieść o katastrofie natychmiast zgłosili swoją gotowość, czekali na walizkach na zaproszenie, by jechać do Smoleńska i tam być obecnym i pomagać identyfikować polskich rodaków. Centrum rządowe podziękowało. Niziutko pojechali ratownicy, którzy nic tam nie robili, byli obecni. Wśród nich był właśnie wymieniony przez pana kapłan.
To był kolejny numer tylko, żeby ludzi oszukać.
Tak? Zgadza się, proszę pana, ale nie wszyscy.
Błąd wprowadzić. Putin zorganizował to od początku, rok wcześniej to zaczął organizować i doprowadził do finału. Przecież jak był tu z Tuskiem na Helu, no to jaka była mowa?
Tusk jest najlepszy i koniec. I musiał mordę trzymać teraz.
Panie Andrzeju, a
Bo przyjął warunki.
Tylko że my musimy teraz na ten temat głośno mówić, bo to, że mówimy...
Tak. A pan Deresz, no wie pan, pan Deresz, jak wykazują materiał z IPN-u, był tajnym współpracownikiem. Także on tej tragedii nie przeżywa. On już, jak wiem, a zgłosiła się do niego, do mnie jego pierwsza żona, którą porzucił, która mieszkała we Włoszech kilkadziesiąt lat, ale go obserwowała i powiedziała, że po śmierci pani Szymanek nawiązał znowu z nią kontakt i chciał tak, odnowić znajomości. Tak. Ale ona zauważyła, powiedziała, że tak, on jest golas i on nic nie ma. Jak żyła żona, to mu załatwiła dwie rady nadzorcze i z tego żył. No, to. Także ja opisałem jego historię w pewnym takim piśmie Gazeta Wyborcza, więc tam trochę się przycichł i wyciszył. No, to on był jednym z tych najgorętszych zwolenników, aby krzyż spod Pałacu Prezydenckiego zawieźć do Katynia i tam go na zawsze zostawić. Ale tam dzięki takiej interwencji ocalał ten krzyż. Mimo że później był internowany najpierw w więzieniu, później w internie u prezydenta Komorowskiego, dzisiaj bezimienny wisi w kaplicy loretańskiej Kościoła Akademickiego Świętej Anny w Warszawie. Nie ma żadnej informacji, kto ten krzyż postawił, kto, co on reprezentuje.
Kardynał Nycz.
To tabliczka, co była na krzyżu, co harcerze zawiesili, nie ma już tej.
Nie ma, nie.
Kardynał Nycz postawił.
Jak się układa współpraca
Proszę, przepraszam.
z arcybiskupem Nyczem?
Ja nie. Powiem tak, ja nie jestem blisko z biskupem Nyczem, po prostu ani z racji pełnionej przeze mnie funkcji, ani zawodowo, więc mam mało styczności, trudno mi powiedzieć. Obserwuję z daleka, byliśmy w pewnych kilku sprawach, no był dosyć uprzejmy, taktowny, ale chyba ma określone jakieś spojrzenie na ten problem i nie wiem. Trudno mi zabrać głos, bo z Kościołem walczyć my nie będziemy. Tak, ciężko.
Czy są jakieś jeszcze pytania? Serdecznie zapraszam do zadawania pytań. Już.
To jeszcze chciałbym się zapytać o taką rzecz, bo pan wspominał o tych prokuratorów. Chodzi mi o, jak wygląda współpraca z ludźmi niższego szczebla, no bo wiadomo, że administracja rządowa, no to jest wiadoma kwestia, jej zachowanie. Natomiast z tymi wszystkimi ekspertami, prokuratorami, lekarzami, ale osobami niższego szczebla, których w mediach nie ma, a które no, być może z obywatelskiego i zawodowego punktu widzenia pomocą, wiedzą i gotowością właśnie do pomagania są w stanie się dzielić. Czy tutaj jest jakiś mur, jakaś niechęć, jakaś obawa z ich strony? Czy tutaj w zasadzie no, z pominięciem tej strony rządowej na tych niższych szczeblach ta współpraca w wyjaśnianiu wygląda lepiej? I druga kwestia, o którą chciałem się zapytać, czy są panu znane, może wiadome, jakieś kwestie ewentualnej amerykańskiej pomocy? No bo tutaj w tej chwili chyba bez zaangażowania środowiska międzynarodowego trudno będzie w obecnym układzie przy takiej władzy no ten mur jakoś przebić. Tak więc te dwie sprawy.
Szanowni Państwo, eksperci, fachowcy są jak całe społeczeństwo. Część nie boi się i występuje jawnie poprzez internet. Nie zawsze chce po prostu występować pod własnym nazwiskiem. Niektórzy, jak profesor Dakowski, jak inni, robią to z otwartą przyłbicą, on jest fizykiem, niektórzy lekarze i robią to całkiem otwarcie. Co można znaleźć w dokumentach, które gromadzi pan Antoni Macierewicz. Przecież on nie wymyśla wszystkiego, jemu ktoś te dokumenty, ludzie dobrej woli dostarczają. Także jest szerokie oparcie. Natomiast co się tyczy pomocy międzynarodowej, to tak, jak sami żeście przecież wysyłali i za to chciałem podziękować wszystkim serdecznie. Na mój adres trafiały listy poparcia o Międzynarodową Komisję. Kilkaset tysięcy list podpisanych fizycznie przez państwa trafiło do różnych instytucji europejskich i Senatu amerykańskiego. Dopóki będzie prezydentem pan prezydent Obama, dopóki rządził będzie pan Tusk i Platforma, żadna organizacja nie samoistnie nie zadeklaruje swojej pomocy. Wszyscy mówią mniej więcej tak.
Wystąpi polski rząd o pomoc, taka pomoc będzie. My nie możemy się narzucać i występować wbrew oficjalnie wybranym przez państwa przedstawicielom sfer rządzących. Gdy byłem w Paryżu, czy w Londynie, czy w Wiedniu, to tam dziwią się, no to nie możecie ich wyrzucić. Ja mówię, ludzie, to nie jest u was, że wy wyjdziecie na demonstrację, zrobicie, gdzie jest opinia publiczna, ma taką siłę, że trudno ją w ogóle przecenić. U nas usłużne media skatują i przekręcą każdą sprawę. I dlatego, jeżeli nie będzie tej jedynej takiej możliwości przejęcia władzy, to nie będzie prawdopodobnie tak szybko wyjaśnionych wielu rzeczy. Będziemy musieli czekać jeszcze dłużej. Wiem, że Amerykanie, jak to enigmatycznie napisali, na wniosek polskiej strony dostarczyli niezbędne materiały po katastrofie. I te materiały przewijają się gdzieś w polskim śledztwie, prokuraturze. Są przekazywane ze służby do służby, niektóre są tajne, niektóre może mniej tajne. I jak wykazała Rzeczypospolita, przez kilka miesięcy gdzieś leżały. Czy to były materiały zdjęcia satelitarne z chwili katastrofy, czy też po katastrofie, czy przed, tego nie wiemy. Dzisiaj też tajemniczo o tym mówił pan Miller. Nie wiemy. Władza w Polsce teraz może, jak wiecie, prawie wszystko. I skwapliwie to wykorzystuje. I z wielkim cynizmem, i z wielkim takim doświadczeniem otrzymanym poprzez doświadczenia komunistów od 90 lat, czy 100 nawet prawie. Dobrze się trzymają. Nowe, stare wraca, tak? Myśmy to nazwali.
Czy będą się Państwo domagać dymisji Arabskiego?
Myślę, że tak. My żeśmy wystosujemy taki PiS, bo tu
Pan chce się zapytać.
Nie, nie trzeba.
jest rola organizatora wizyty, przygotowującego w ogóle technicznie jest oczywiście bardzo ważna.
Ja...
I tutaj wszystkie zło było zawarte, ale premier Tusk po dzisiejszej konferencji broni go jak lew.
Zrobi mu prawdopodobnie podobną krzywdę, jak zrobił panu Klichowi. Tu przyjął dymisję, a tam wyznaczył go na listę kandydatów do Senatu, aby go, broń Boże, nie pozbawić immunitetu dyplomatycznego. To samo wiem, że jest i pan Arabski także. Co? No tak.
Proszę bardzo. Może będę trzymał.
Dziękuję panie Andrzeju za wielkie zaangażowanie dla Polski. Pana i mam prośbę, <clears throat> żeby od dnia dzisiejszego już, bo tylko 3 miesiące nas dzieli od wyborów, zacząć działać. Uważam, może się mylę, ale jeżeli nasz Kościół nam nie pomoże w tej chwili i nie zaangażuje się tak, jak powinien, to my tych wyborów w październiku nie wygramy. A jeżeli tych wyborów nie wygramy, to będziemy dalej tak, jak jest, będziemy się spotykać, mówić, narzekać i coraz gorzej się nam będzie żyło. I dlatego też od dnia dzisiejszego w każdy powinien człowiek, który ma pewne takie poglądy, jak my tutaj wszyscy, nie mieć tego grzechu zaniedbania i działać. Działać w jaki sposób? Gdzie się da mówić, żeby odpowiednio wrzucił ten głos i poszedł do głosowania w październiku. No a więksi, bardziej zaangażowani, taki jak pan, dotrzeć do... Przecież jeszcze są biskupi, jak w Drohiczynie, jak w Łomży, jak jeszcze i w Warszawie, jak w Gdańsku, którzy może narodu polskiego nie opuszczą. I oni powinni też w tej chwili, bo jeżeli nie, no to już się nie ma co sprzedawać, przecież zostały nam lasy i mogą sprzedać.